Witajcie kochani. <clears throat> Mam parę minut przed wyjściem do pracy. Teraz y, przeważnie, jak wiecie, nie, nic mi nie wyskoczyło na twarzy, to raczej nie robię sobie make-upu. Ale teraz przez to, że Kitku mnie załatwił, <laughs> hehehe, to tak, to robię sobie make-up. Znaczy make-up, to wygląda, jakbym miała full make-up, ale tak naprawdę przez to, że mam założone rzęski, a są świeże jeszcze, więc wiecie, ładnie wyglądają, to wystarczy, że pomaluję usta i wyglądam, jakbym miała full make-up. To też właśnie lubię mm, przy tych, przy rzęskach założonych. Ale chciałam Wam pokazać tutaj rzeczy, które kupiłam w tym, w Biedronce, nowe, makijażowe. Nie kupiłam całej serii, szczególnie rzeczy do tam konturowania typu, nie wiem, puder, bronzer, rozświetlacz, bo mam, i też nie kupiłam cieni do powiek, z tego względu, że no też mam. I tu mam identyczne kolory, tylko że jest inne pudełeczko. A tego koloru sypkiego, jeśli chodzi o cień, jest tak dużo, że ja, wiecie, nie jestem w stanie tego zużyć. Um, bo no dla mnie jest po prostu to mm, duże opakowanie. Nie jakieś tam, wiecie, pitu pitu, tylko rzeczywiście dla mnie jest tego sporo. Tak, przy tym trzeba się skupić. <laughs> A więc, no wiecie, nie, nie zużywam i stwierdziłam, że nie będę kupowała. Kupiłam tylko to, co rzeczywiście mnie zaciekawiło, czego nie mam, wiecie. I też, żeby Wam coś fajnego pokazać. Dzisiaj mam bluzę, ale to... Dzisiaj mamy dziwną pogodę. Były już dwie burze, albo była jedna, tylko dwa razy przeszła. Nie wiem. Nie wnikam. Ale tak, założyłam zegarek naładowa- naładowany w miarę, żeby sobie patrzeć na godzinę, którą mam. Bo jednak godzina, którą tutaj mam, <clears throat> dużo daje. Teraz pootwieram te pozamykane, a w ogóle wiecie, nawet w gazetce jeszcze, znaczy nie wiem, kiedy wyjdzie ten filmik, ale w momencie, kiedy ja byłam, a byłam chyba w zeszłym tygodniu, tylko już nie zdążyłam Wam nagrać i leżały. W, tak, w zeszłym tygodniu, bo w tym tygodniu jeszcze mnie nie było w Biedronce. Będę dzisiaj dopiero.
I już były w tej Biedrze wyłożone. Ich prawie nikt nie brał jeszcze, bo w gazetce nie było ogłoszone, że jest nowa seria. Dlatego ja takie mhm, biorę. W ogóle to, co mam na ustach, to jest z serii Fog in the Garden. E, bardzo ją lubię na tym, na TikToku. I też bardzo fajne produkty. Zresztą pokazywałam Wam pewnie. E, mam część, też nie mam wszystkich, ale mam część. <clears throat> Mam też serii popcornowej, coś tam, no ogólnie na pewno Wam pokazywałam. Tak, jedna seria jakby poboczna, to nie jest główna seria, tylko ja ją nazwę poboczną. Taka różowa. Liquid Cheeks and Lips Big Applicator. I wzięłam wszystkie trzy kolory. To jest zero jeden Peachy. I Peachy jest, znaczy no dla mnie nie wiem, czy to jest Peachy, ale rzeczywiście tak między owocowo a kwiatowo czuć. I rzeczywiście jest, jest duży ten aplikator. Oczywiście zrobimy sobie makijaż tymi kosmetykami, ale nie dzisiaj. Dzisiaj chcę Wam pokazać. Nie, jakby fajny. W sensie żałuję, że w Rossmannie w tych pobocznych seriach rzadko są testery. Boże, w Rossmannie, Biedronce. Drugi to jest zero dwa Nude. Znaczy one mają, wyglądają prawie identycznie. Tu jest Nude. Nude wygląda tak. I trójeczka Rose. Wszystkie trzy mi się podobają. Um, I chyba zrobimy sobie swatche, co? Więc tak. Y, trójeczka. Zobaczycie sobie, co prawda w odbiciu lustrzanym cyferki, ale chyba, tak? No, tak mi się wydaje. Pewna być nie mogę. To jest zero dwa. Ale mówię, no napiszę Wam cyferki, to będzie Wam też lepiej sobie, wiecie, kolorek przypisać. Ja sobie zaraz to oczywiście zetrę, żeby wszystkiego nie uciapkać, szczególnie, że dzisiaj ubrałam jasną bluzę do pracy. O, więc hehe. O.
Jedynka się najłatwiej maluje. Najtrudniej się maluje dwójkę dla mnie. I w ogóle zobaczcie do góry nogami, bo inaczej nie odwrócę ręki. Ale tak się przedstawiają te swatche. Tutaj Wam trochę więcej światła dam. I wy, mi się wydaje, że one pachną tak samo lub bardzo podobnie, natomiast ten wieszak na te, na kosteczki ciągle mi odpada. Będę musiała go jakoś inaczej przymocować. Ale ładne są i rzeczywiście są um, takie chmurkowo-piankowe. I, i zostawiają taki delikatny, jak widzicie, film. Mm. Czekajcie, pytanie, czy zejdzie na ślinę. To jest ważne, bo wiecie, nie zawsze mamy bieżącą wodę, a my kobiety jesteśmy znane z tego, że no dobra, śliną zejdzie. E, śliną schodzi. <laughs> A czy sądzę, że jakby dłużej pobyło mm, na skórze, to mogłoby rzeczywiście yy, odbarwić. Natomiast przez chwilkę to bardzo szybciutko ładnie zeszło. Tak, i sobie tu postawię z tyłu za kartonikiem, bo ja tu mam, wiecie, dwa diabełki. I to jest seria, wydaje mi się, astrologiczna. Na to wygląda przynajmniej. Znaki zodiaku są po prostu. Na każdym kosmetyku jest inny znak zodiaku. I ja mam tak, Liquid Liner Eyeliner Scorpion zero dwa Scorpio Sting. Precyzyjny eyeliner w płynie. I ten ma taki śliczny niebieski kolor. Oczywiście, że wiedzie swatch. Swatch jest oczywiście niebieski. Pokażę Wam zaraz bliżej, bo chcę od razu ze, <clears throat> zeswatchować drugi liner, bo wzięłam dwa linery. Chyba nie ma więcej, mi się wydaje. <coughs> To ja mam wagę. zero jeden Libra Balance. Proszę, Libra, ja jestem wagą. I on jest biały. I jak ten niebieski wydawał mi się taki, wydaje mi się, że jest metaliczny, tak, jeśli chodzi o ten drugi biały, to on jest po prostu biało-biały. On tam nie ma żadnej drobiny. Już Wam pokazuję. Tak się przedstawiają. Nie zrobicie nimi, nimi zbyt precyzyjnej kreski, chyba że użyjecie do tego jakiegoś innego pędzelka. Yy, tak, i teraz mogę Wam potwierdzić, że ten niebieski ma drobinę i taką Wy tego czy nie zobaczycie, ja tutaj, e, po prostu on tutaj ma taką różowo, fioletowo, złoto, niebieską drobinę. Ale jak zaschnie, to powinien być mur beton. Natomiast ja tutaj ścieram szybko, pomagam sobie śliną, a wszyscy wiemy, że ślina, e, czyni cuda. E, ale są fajne, e, mają pędzelki, ale one nie są precyzyjne, więc nie zrobicie z nimi super cienkiej linii, chyba że użyjecie innego zewnętrznego pędzelka, którym jesteście w stanie to osiągnąć, to tak. Natomiast tak teraz o, to nie. Wiecie, tak prosto z pudełeczka, e, tym oryginalnym pędzelkiem, e, no przynajmniej ja nie, nie byłabym w stanie zrobić bardzo cienkiej linii. I teraz mamy... E, mam dwie pomadki, jeden błyszczyk. Tak, Magic Glitter Lipstick, pomadka do ust, Baran. E, I tak, magiczna pomadka do ust. Ja mam kolorek baran. E, o. A, a tu jest w ogóle... Baran to nie jest Aries. zero dwa Kiss of Aries. Um, może coś w produkcji nie pykło? Nie wiem. Ale z tego co wiem, to... No, nieważne. E, robimy sobie swatcha. On jest taki czerwony z drobiną. O Jezus, jest piękny. Em, ja um, od kiedy jakaś droga pomadka wyszła z drobiną, czerwona na święta, zresztą nie, dwa lata temu chyba, tak mi się wydaje. Rok temu, dwa lata, chyba dwa lata temu. E, to choruję właśnie na tego typu, e, świąteczne, świąteczne, głównie na święta. Ten kolor kojarzy mi się właśnie ze świętami. Pomadki z drobiną. Mhm. Chociaż tej drobiny tutaj, e, nie widać na tym swatchu za mocno. Tą drobinę bardzo ładnie widać w opakowaniu i sądzę, że będzie bardzo fajnie wyglądała na ustach. Dlatego my sobie zrobimy make-up, ale najzwyczajniej w świecie nie dzisiaj. <clears throat> I drugi mam, e, Magic, e, Glitter Lipstick, pomadka do ust Lew. I tutaj też jest drobina zero jeden Kiss of Leo. A tak z wierzchu wygląda. I już robię Wam swatcha. E, tak, ona ma taką trochę inną konsystencję niż ta pierwsza, bo w tej pierwszej nie wiem, czy kwestia nabrania produktu, tak mi się wydaje, bo w tej drugiej nabrało mi mniej produktu, przez co tą drobinę widzę wyraźniej, ale no mniej produktu jest ogólnie.
I trzecia rzecz to jest Holo Lip Gloss. Błyszczyk do ust wodnik. Kiss of Aquarius. Nie wiem, czy był inny jeszcze błyszczyk. Nie przypomnę sobie. Dzisiaj będę w Biedronce, to najwyżej Wam zrobię update'a wieczorem. Um, no piękny jest, po prostu, no piękny jest, no. O co Wam powiem, jak ja widzę takie rzeczy, a ja jestem tak zwana sroka, to ja mam takie I need it, I want it, I love it. W ogóle tutaj jest taka grubsza drobina. Ja bym chciała tą grubszą drobinkę. Nie tylko tą... O, tak, tu mam chyba grubszą. Coś mi się udało złapać, tak. E, więc od razu protip, jak kupujecie ten błyszczyk em, i chcecie grubszą drobinę, to musicie tak w środku sobie podziamdziać i wtedy dostaniecie grubszą drobinę, ale jak to pięknie wygląda. Mm, tutaj macie tak bardziej do światła, nie wiem. <laughs> Ale no... Powinno być dobrze, czekajcie, tutaj sobie podstawię lusterko, żeby może było więcej światła na te złocze. Mam nadzieję, że to coś działa. Ale piękne są. O mój Boże, ten błyszczyk tak super słodko pachnie. Teraz mogę zamykać i otwierać tyle razy, ile chcę, bo jest moje. No, on tak słodko, cukierkowo pachnie. Ale tych pomadek to ja nie wąchałam. Nie, one po prostu pachną kosmetycznie, przynajmniej ta czerwona. A zaraz zobaczymy sobie tą. Tak, dla, dla mnie przynajmniej. Pachną tak, wiecie, totalnie kosmetycznie. Y czy różowa się transferuje? Nie. Ale widzę, że to jest chyba pomadka mm, taka jak ta wiralowa, że właśnie mm, jak położyć, jak będziecie ustami robić, to coraz więcej drobiny wychodzi. I tak, to jest to. No, przy czerwonej, gdzie nałożyłam więcej produktu, też to działa. <laughs> Kocham tego typu rzeczy. O, drobina. No ja lubię, jak się błyszczy, no. E, tak, autentycznie uwielbiam, jak coś się błyszczy. Czym tu teraz zmyć? Um, wiecie, wbrew pozorom wcale nie mam tu jakoś super dużo rzeczy. W sumie chyba nie mam tutaj żadnej rzeczy do zmywania za bardzo. Ale zostało mi trochę serum, ono powinno to rozpuścić.
Mhm. Już tego serum chyba niekoniecznie nawet wygrzebię. Dobra, tam. To serum. Serum z Lovely Gold Pineapple. Żegnamy się z nim, bo już go nie wyciągnę. Ale mam nadzieję, że mi rozpuści na tyle na łapce, że będę mogła, wiecie, to ściągnąć. Ewentualnie mam jeszcze inne rzeczy. Och, nie, po prostu do widzenia. Żegnam. Było miło, się skończyło. Ale mam olejek tutaj do, co prawda do głowy. Do wcierka. O. Ale kropelka, czy nie, dwie kropelki nie zaszkodzi, żeby tu dać. Poza tym wiadomo, że olejkowe rzeczy rozpuszczają make-up i sądzę, że tutaj dopiero pójdzie mi to ładnie. Kończy mi się chusteczka. O, muszę ją na drugą stronę przerzucić i o, powiem wam, że ta czerwona naprawdę jest mocna, bo reszta mi się zmyła, szczególnie pod wpływem olejku, ale tą czerwoną... Ale ten czerwony naprawdę mocno się wpija, więc wow, powiem wam, że ta czerwona, no, jest pięknie. Ale powiem wam, że jest pięknie. Pewnie do was przyjdę wieczorkiem jakiegoś update'a zrobić. A teraz muszę lecieć do pracy, więc widzimy się wieczorem. Hej kochani, przychodzę do was już wieczorkiem. <clears throat> W sumie to, żeby po prostu wylosować to, co nam dzisiaj wypadło i się z wami pożegnać. Dzisiaj mamy zawieszkę. Taką cute zawieszkę. <clears throat> Nie wiem, czy miałam wam coś mówić jeszcze dodatkowo, czy nie. Wybaczcie, nie pamiętam. E, teraz też w pracy mam dużo roboty. I najzwyczajniej w świecie. Pewnie wam mówiłam, że coś z wami zrobię, ale nie pamiętam. <clears throat> No cóż, zdarza się, że nie pamiętam. Ten filmik jakoś super długi nie będzie, ale... Ale będzie, moi drodzy. Będą fajne filmiki teraz, później. Nie martwcie się, co będę wam mogła pokazać, to wam pokażę, czego nie, to nie. A na dzisiaj byłoby to wszystko. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i do zobaczenia jutro. Pa, pa!